Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, a teraz zobaczymy najbardziej szalone walki w FNF, słuchajcie, gdzie każda postać walczy z każdą inną postacią i gdzie jest totalny, słuchajcie, chaos. W każdym razie będą to najmocniejsze walki, jakie prawdopodobnie zobaczycie, słuchajcie, z FNF, więc pamiętajcie, żeby koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i napiszcie, moi drodzy, w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona postać z FNF, ale zobaczcie teraz na to, moi drodzy, zobaczmy, tutaj mamy tutaj dziwnego boyfrienda i mamy tutaj Wittiego, który jest jakimś zwisie, słuchajcie. W każdym razie, moi drodzy, mamy tutaj na pierwszą walkę, czyli boyfriend z Witty, słuchajcie. I jest ona, moi drodzy, dosyć dziwna, bo jest strasznie szybka. W każdym razie girlfriend wygląda troszkę przerażono. Zobaczcie w ogóle na girlfriend z tyłu, zobaczcie. Ale czemu oni mają tak, czemu oni wyglądają jak tacy, moi drodzy, no powiedzmy sobie, nie wiem, jakieś takie trochę dresy czy coś takiego. W każdym razie, moi drodzy, teraz zobaczymy totalny chaos. Zobaczcie na to, moi drodzy. Mamy tutaj na razie walkę Tankmana z boyfriendem i girlfriend, która tutaj próbuje się ochronić przed armią Tankmana. I mamy tutaj boyfrienda, słuchajcie, z tym, że zaraz tutaj chyba wlecą inni. Zobaczcie, jak to wyjdzie w ogóle. O, zobaczcie, mamy tutaj teraz Sky. Znaczy, przepraszam, tak, Sky mamy tutaj, moi drodzy, czy tam Miku, chyba. Przepraszam, to była Miku chyba, tak. A tutaj mamy kogo? Nie wiem w sumie, kto to jest, napiszcie w komentarzu, kto to jest. O, mamy, słuchajcie, teraz chyba mamy girlfriend, czy... O, teraz mamy tatę girlfriend. I zobaczmy, kogo mamy teraz. Senpai teraz wkracza do akcji, zobaczcie. I mamy teraz tutaj jakąś senpaiową, nie wiem w sumie, kto to jest. Ale mamy Wittiego. I teraz kto tutaj będzie? Oho. Zobaczmy, kto tutaj jest teraz. Jest, moi drodzy, jak on się nazywał? Kurczę, nie pamiętam. Hex chyba, tak, to jest chyba Hex. Ale zobaczmy teraz, kogo mamy. Kto to jest? Co to jest za postać? Jakiś skrzat. Jakiś krasnolud, mama girlfriend. Mamy tutaj Pico. Zobaczmy, który oczywiście ma swoje Uzi. Mamy tutaj, nie wiem, kto to jest. Już, moi drodzy, chyba moja wiedza na temat postaci się skończyła. A teraz, o, Garcelo mamy, to jest Garcelo, słuchajcie, wkracza do akcji. I teraz kto będzie, zobaczmy. Mamy teraz, ojeju, zobaczcie, co się stało z girlfriend? Ej, czy oni gdzieś lecą w jakimś statku kosmicznym? Co jest czekajcie, co jest girlfriend? Zobaczcie, co się z nią dzieje. W każdym razie boyfriend chyba próbuje coś zrobić, żeby ona nie odleciała na tym kamieniu. O kurczę, co to? Ej, kto to jest, zobaczcie. Napiszcie w komentarzu, kto to jest. Co to jest za postać? Jakaś potężna, słuchajcie. Zobaczcie, czemu girlfriend jest tutaj chyba z Tankmanem, albo ma maskę Tankmana i jest cała, słuchajcie, przerażona, tak samo jak boyfriend. To musi być jakaś potężna postać tutaj, słuchajcie, tutaj po lewej. Zobaczmy, kto to będzie teraz. O, mamy teraz... Co? Czyje oczy ma ten Tankman tutaj? Co jest nie tak z tym? Nie. To jest za mocne chyba, słuchajcie. Mamy tutaj... Co to? Kto to jest? To jest jakiś... Co to jest jakiś... Tutaj jest jakiś kucharz? To jest jakiś typek? Co to jest grane tutaj? Kto to jest w ogóle? Aha. Nie, słuchajcie, spoko są te animacje. Oho. O, zobaczcie, mamy tutaj Wittiego. Chyba, tak? Nie, co ja gadam, nie Wittiego. Już mi się myli to wszystko, słuchajcie. Mamy tutaj boyfrienda i girlfriend, to wiem. Mamy tutaj Tankmana. O, i Tricky tu jest, dobra. Zobaczmy, kto teraz wygra.
Ale Tricky też jest, słuchajcie, mocny. On jest lepszy dużo niż... Jaki Tankman? Czekajcie, bo mi aparat zasłania. Słuchajcie, to nie jest Tankman, co ja gadam? Jakieś głupoty wam tu gadam. A zaraz, to jest Tankman, ale w postaci jakiejś dziewczęcej, słuchajcie, nie wiem do końca, kto to jest. Oho, mamy, został nam tutaj boyfriend i kto tutaj? I girlfriend, słuchajcie, z maską Whittiego. O co chodzi, czy Whitty... Znaczy nie, co ja gadam, Tankmana. Boże, za dużo już tych postaci, moi drodzy. O, mamy tutaj Sarventę. I zobaczmy. I Garcelo. Który, słuchajcie, ma jakiś odlot niezły. <laughs> W każdym razie, dobra, zobaczmy kolejny. Dobra, zobaczmy teraz, słuchajcie. Mamy Tankmana, który nawala ze swoich dział. I zobaczmy, do kogo on nawala w ogóle. Dostał, o, teraz mam boyfrienda i girlfriend. A słuchajcie, bo teraz będą każde postaci, kiedy kończą zwrotkę, zobaczcie. O, mamy, słuchajcie, tutaj Miku albo Sky, już mi się myli, słuchajcie, Miku ze Sky, to jest chyba Sky. Okej. A to jest kto? Słuchajcie, nie wiem, mylą mi się strasznie te postacie, już za dużo tego. Zobaczcie, i mamy teraz tutaj, o zobaczcie, o nie! Czy to jest mama girlfriend, tato girlfriend, tata girlfriend, zobaczcie, się może tego słuchać i ma zatkane, no, ma uszy zatkane, chyba musi bardzo fałszować ta jego żona, słuchajcie. Dobra, zobaczmy teraz. Mamy tutaj senpaja, który sobie pływa po, nie wiem sobie czym. I mamy tutaj chyba jakąś jego dziewczynę. Mamy Whittiego. Zobaczcie. Który teraz w kogo się zmieni. Mamy teraz Hexa, słuchajcie. Wow! Jak ten Hex nawala, słuchajcie, z tych... Oho, kto to jest? Nie wiem, słuchajcie. Napiszcie w komentarzu, kto to jest, bo już naprawdę, już tutaj mój mózg się zbugował na tych postaciach. O, Pico Rudy, dobra, to wiem. <laughs> To już, moi drodzy, wiem. Oho, mamy tutaj... Co to jest, jakaś dziewczyna Garcelo? Kto to jest w ogóle? A to jest Garcelo, dobra, spójrzcie jak sobie z boyfriendem, sobie zobaczcie na boyfrienda tutaj, jaki jest dumny z siebie, że prowadzi. Tylko kto mu dał prawo jazdy? Przecież on ma ile? Z 14 lat chyba. O, zobaczmy, mamy tutaj Sarventę. Z jakimś zakonem, zobaczcie. I mamy tutaj, kto to jest? To jest jakiś... Kto to jest, moi drodzy? No. A teraz, słuchajcie, zobaczymy coś bardzo dziwnego. Uwaga, zobaczymy, co się stanie, jak boyfriend z girlfriend zawalczył z impostorami z Among Usa.
No, please!
Zobaczymy, to będzie, słuchajcie, podejrzane.
What? Don't kill me!
Zobaczcie, mamy impostora i boyfriend i girlfriend.
Look, girlfriend, it's a real imposter.
To jest prawdziwy impostor.
Oh no, I'm scared!
O nie, jak się przestraszyła, widzicie, girlfriend się przestraszyła, że to prawdziwy impostor.
It's your time to die. Take this.
To jest czas umierać, o nie.
Please don't hurt me.
Die!
Ten impostor jest chyba zły.
Subscribe to Hornstrom.
He just killed him. Do you think he's gonna kill us too?
Zobaczcie, girlfriend panikuje, że on go zabił.
<laughs> I'm not an imposter. I'm just a crewmate.
Sure, so now the crewmates have knives. Nobody remembers your game.
Oho.
My game is better than yours.
No. Teraz będzie walka, uwaga.
Liar, nobody plays with you anymore. Now I'm the star.
Zobaczmy teraz, kto wygra.
Take this.
O, są dymy.
Huh!
Masz mikrofon, jaki jesteś taki twardy.
I will beat you in your own game, and I will kill both of you.
No, not me, please.
O, słuchajcie, grozi tutaj.
If you kill boyfriend, I won't say anything.
Do you really think you can beat me in a rap battle?
A girlfriend znowu za głośnikami, słuchajcie, ja nie wiem, powalczyłaby chociaż raz.
Ready, let's start.
O. A jednak impostor, widzicie?
No, don't kill boyfriend, please. I want to be a young, cool mom.
Nie zabijaj boyfrienda. Może się poprosić.
Or maybe you prefer to kill him instead of me?
Oho. Coś, słuchajcie, jest jakiś przypał. Dobra, walczcie już za ten śpiew, słuchajcie, a nie tutaj się będą pojedynkować się pistolety. O, zobaczcie, boyfriend pokazuje, że ma kartę. I że jest czysty. I że robi taski. A impostor teraz pokazuje, że on tutaj sabotuje te jego taski. I teraz, słuchajcie, nie ma tak łatwo. A boyfriend już się spocił, zobaczcie. O, crewmate'cik mały. Oho, zobaczcie, jak mu grozi. Ej, co jest? Nie, tak nie można. No, girlfriend naprawiła za to te kabelki, widzicie? To jest, widzicie. To jest dziewczyna.
Ha ha! Die!
Co?
What have you done? No, girlfriend, you're gonna pay for this.
Co on zastrzelił girlfriend? O, duch girlfriend.
Baby test is even more fun! But I won't be able to wear my high heels.
O nie, nie będzie mogła obcasów nosić, już się martwi. Oho.
I'm gonna finish you.
O, wykończy go, zobaczcie, boyfriend się chyba wkurzył i mówi na serio. Ojeju. Zobaczmy. O, ma jakieś kluczyki. Do czego on ma kluczyki? A, okej, do tasków. On teraz robi taski. Ale impostor się na to wkurza, zobaczcie. Nie wie, co się dzieje. O, już jest, słuchajcie, tutaj na kamerach. I już go widzi. A ten se wskakuje i załatwia innych crewmate'ów. Oj, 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 moi drodzy. Czarno to widzę dla boyfrienda. O, ale boyfriend ja to sprawdza. Widzicie? I zaraz skończy taski, a nie zdąży go załatwić ten. No, impostor.
Now it's your turn!
Teraz twoja kolej.
I won, so now admit I'm the best. Ah!
O nie. <laughs> O nie, co z nim zrobił? O, za to jest duch boyfrienda. Uff, jest przynajmniej duch.
Why did you do that?
O nie, co zrobiłeś?
Because I am an imposter and this is what we do. <laughs>
No właśnie, bo jest impostorem i to jest to, co robią.
Oh yeah, look who's behind you.
Prosta sprawa, słuchajcie.
Huh? What? No, please, it's a misunderstanding.
On się nie taska.
Don't drop
Oh, shut up!
Oho.
me to the lava!
No i do lawy go wrzucili inni crewmateci. Bardzo dobrze, słuchajcie. Za tego.
<laughs> What a dumb imposter. By the way, where's girlfriend at?
Ale gdzie się podziała girlfriend?
That's how we spy on everyone.
O, girlfriend dołączyła na statek.
<laughs> Take this down.
No i słuchajcie, girlfriend dołączyła na statek, mamy szczęśliwe zakończenie. Girlfriend i boyfriend jako duchy są na statku, impostorzy pokonani. W każdym razie, moi drodzy, naprawdę dzisiaj widzieliśmy różne dziwne rzeczy. W każdym razie pamiętajcie, żeby teraz koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i jutro, moi drodzy, zapraszam was na odcinek szkoły FNF w Minecraft. No i słuchajcie, widzimy się jutro, więc elo, cześć, papa.